Hej, to ja Danger Whisper i w dzisiejszym filmiku chciałabym Wam pokazać to, co dostałam na urodziny. Nagrywam to w tym dniu, gdzie mam urodziny. No i właśnie odeszłam tak <clears throat> na chwilę od tam całej imprezy i żeby nagrać ten filmik. No to bez zbędnego gadania zacznę. Dobra, to mam tu parę paczek. No to pierwszą paczką jest taka fioletowa. Dostałam od moich dzieci. Więc tak. W tej torbie jest piękna bluza. No, zakochałam się w niej. Tu jest taki napis Open Road. I tu są takie na rękawach śliczne koniki. No, zakochałam się w tej bluzie. Wydałam taką bluzę. I jeszcze taką koszulkę z napisem Days Will Round. Coś takiego. No i taka bluza śliczna. No. Cicho telefon. Tą bluzę od babci dostałam alpejskie mleczko z Milki o smaku śmietankowym. Proszę. Zwykłe takie ptasie mleczko. Dostałam też od babci takie Choco Banans. To są takie jakby banany w czekoladzie. No jeszcze od tej dostałam tą świetną bluzę, dostałam pianki w czekoladzie. Pianki w czekoladzie, miam, miam. Dobra, tutaj spakuję tą bluzę. Następną rzeczą też również od mojej cioci. I one chyba kupowały torby w tym samym sklepie. Bo zobaczcie. Taka. Widzicie? Taka. I taka. No nie wiem, porównajcie. Ale tak. O ciocia kupiła mi takie śliczne kapciuszki. No po prostu one są cudne. Takie mięciutkie. A, proszę. Trochę są za duże. O, i chciałam powiedzieć, że tą bluzę chyba będę miała na konie. Nie wiem, ale chyba nie będę jej miała, bo po prostu <clears throat> nie chcę, żeby się pobrudziła. Dostałam żelki, bombki, mus. Śliczne. Nawet mogę sobie teraz zjeść. Będę żarła na odcinku. Otwórzcie się.
O, mój ulubiony taki. Chodź tu. Dobra, ja sobie wezmę to. Przepraszam za hałas. Dobra. Dostałam czekoladę z Wedela. Mleczna o smaku panna cotta. Czyli otworzę cukierki. A może takiego loda z malinami. No. Znowu dostałam. Dostałam Dojścia. Do szkoły się jest na jutro. I góralka. Oddaję góralka, nienawidzę góralków. <clears throat> Dobra. Następną. No, nie paczką. Ojoj. Nie wiem, czy to jest paczka. Co to? Ja nie wiem, co to jest. Boję się. Jest ciężkie. <laughs> Boję się naprawdę. Dobra. Zrobię odpakowanie. Coś różowego. Boję się, bo... O! Ale ładne. Dostałam takiego kwiatuszka. Ładne. Gdyby nie był w tej folii, byłby ładniejszy. Wyjmę go z folii. O nie. <coughs> Jestem troszkę chora. A, proszę. Taka różowa doniczka, kwiatuszek. I ostatnim prezentem. Dostałam ten prezent od przyjaciółki. No po prostu wzruszył mnie. Od mojej przyjaciółki Julii. No po prostu Jula, kocham cię. Taki śliczny koniś ze szkła. Takim brokatem obklejony. Cicho bądź! Obklejony, no śliczny. Jego można na bombkę powiedzieć, no Jula, dziękuję ci. Jako jedyna pamiętasz o moich urodzinach z całej klasy i zapewniłaś mi jakiś prezent. No.
Taki koń sobie galopujący. No. <clears throat> To chyba wszystkie prezenty. Nie dostałam zbyt ich dużo, a jeszcze dostałam pieniążki. Ale ich wam nie pokażę, bo zaraz będzie szpanuję hajsem. No, no i właśnie dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Cześć.